Na liczne zapytania, niektórzy się pytali, w jakich cenach w Turcji na przykład co kupić. Tutaj macie wspaniałe chili. 1 gram ile dolarów?
Dolary. 2 dolary.
2 dolary 1 gram tu.
Нет, 100 грамм. 100.
100 gram? 100 gram kosztuje 2 dolary. A uwierzcie mi, że przed chwilą mi otwierał worek, jest bardzo aromatyczne, fresh, świeżusieńkie. No coś, taka papryka, łąka, ogródek. Ale tutaj mamy coś ciekawszego. Taki worek to jest ponad pół kilo szafranu. I ktoś by się pytał, ile to jest naprawdę dużo szafranu. Już tu miliony kwiatów. Miliony kwiatów cwietowych. I tutaj wyobraźcie sobie, poniżej 100 dolarów możecie kupić taki wór. To jest niesamowite, że na bazarach w Turcji, w ogóle w tych egzotycznych krajach, niektórzy zaraz powiedzą, że Turcja nie jest egzotyczna, ale naprawdę tyle szafranu to każdej gospodyni starczy na długo, a kilo to jest jeszcze więcej w worku. Tutaj mamy gdzieś 600 gramów. Niesamowicie. Pozdrawiam wszystkich. Elo, elo. 3, 2, 1, 0 mówił do Was StarTV. Jeszcze zobaczymy tylko przedział czasowy, żeby było kiedy to było nagrywane. Widzicie, temperatura ładna, maj, poniedziałek. Siema, elo, elo. Mówił do Was StarTV.